Na początek wyznaczmy sobie taki iloczyn, czyli mnożymy ten wyraz, który znajduje się przed nawiasem, przez wszystkie wyrazy, które znajdują się w nawiasie. Czyli na początek mamy tak, cztery x kwadrat razy dwa x do piątej, czyli cztery razy dwa to będzie osiem, x do drugiej razy x do piątej to będzie x do potęgi siódmej, ponieważ tu mamy mnożenie potem o tych samych podstawach, czyli wykładniki do siebie dodamy, dwa plus pięć da nam właśnie siedem. Następnie cztery razy minus trzy to minus dwanaście, no i x do drugiej razy x do drugiej to będzie x do potęgi czwartej. No i teraz obliczmy wartość dla x równego minus jeden, czyli to oznacza, że w miejsce każdego x będziemy podstawiali minus jedynkę, czyli mamy osiem razy minus jeden do siódmej odjąć dwanaście razy minus jeden do czwartej. Czyli minus jeden do potęgi siódmej to minus jeden razy osiem to minus osiem. Teraz tutaj minus jeden do czwartej to będzie jeden, minus dwanaście razy jeden to minus dwanaście, czyli otrzymamy minus dwadzieścia. Teraz w miejsce x podstawmy zero, czyli mamy osiem razy zero do siódmej odjąć dwanaście razy zero do potęgi czwartej. Czyli tak, tu mamy zero, zero razy osiem to zero, no tutaj w sumie także otrzymamy zero, czyli naszą odpowiedzią właśnie będzie zero. Teraz podstawiamy jedynkę, czyli osiem razy jeden do siódmej odjąć dwanaście razy jeden do potęgi czwartej. Czyli tu mamy jeden, osiem razy jeden to osiem, jeden do czwartej to jeden, minus dwanaście razy jeden to minus dwanaście, czyli otrzymamy minus cztery. W podpunkcie B także najpierw mnożymy, czyli mamy tak, minus dziewięć razy dwie trzecie, czyli wynik na pewno będzie ujemny. No i teraz pomnóżmy. dziewięć to dziewięć pierwszych razy dwie trzecie, no to możemy sobie skrócić przez trzy, trzy razy dwa to sześć, mamy sześć pierwszych, czyli po prostu sześć. X do trzeciej razy x do drugiej to x do potęgi trzy plus dwa, czyli do potęgi piątej. Teraz minus dziewięć razy minus jedna szósta, no to liczba ujemna razy ujemna da wynik dodatni. No i zapiszmy także może tutaj dziewięć pierwszych razy jedna szósta, czyli możemy skrócić przez trzy, czyli tutaj mamy trójkę, a tu pojawi się dwa, czyli otrzymamy trzy drugie. No i x do trzeciej razy x to będzie x do potęgi czwartej. No i obliczamy wartość, czyli najpierw w miejsce x podstawimy minus jeden, czyli minus sześć razy minus jeden do potęgi piątej to minus jeden, dodać trzy drugie razy minus jeden do potęgi czwartej to będzie jeden. Czyli mamy tak, minus sześć razy minus jeden to sześć, trzy drugie razy jeden to trzy drugie, a trzy drugie to będzie jedna cała i jedna druga. Tu może wyżej sobie zapiszmy. Czyli sześć dodać jeden i jedna druga to będzie siedem całych i jedna druga. Teraz podstawiamy zero. Czyli mamy tak, minus sześć razy zero do potęgi piątej to zero, trzy drugie razy zero do potęgi czwartej to zero, czyli tutaj tak naprawdę otrzymamy zero. No i podstawiamy jedynkę, czyli mamy minus sześć razy jeden do piątej to jeden, dodać trzy drugie to jest jedna cała i jedna druga, razy jeden do czwartej to jeden, czyli mamy minus sześć dodać jedna cała i jedna druga, czyli to minus cztery całe i jedna druga. No i spójrzmy na podpunkt C. Tutaj różnica jest taka, że mamy w nawiasie dwa wyrazy, czyli musimy je wykorzystać po kolei. Czyli najpierw bierzemy pierwszy wyraz i mnożymy przez cały nawias, a później bierzemy tą czwórkę i także cały nawias mnożymy przez cztery. Pamiętajcie, że jak mamy samą literkę, czyli na przykład samego x, to to jest x do potęgi pierwszej. I tu, i tu. I także jeżeli chodzi o te współczynniki liczbowe, to znaczy, że znajduje się jedynka, czyli tu mamy jeden, tu mamy jeden, no tutaj znajduje się minus jeden. No i mnożymy. Czyli najpierw ten pierwszy wyraz. jeden razy jeden to jeden, czyli jedynki tutaj zwyczajowo nie zapiszemy. X do pierwszej razy x do drugiej to x do potęgi trzeciej. jeden plus dwa da nam trzy. jeden razy minus jeden to będzie minus jeden, czyli wystarczy sam minus. X do pierwszej razy x do pierwszej to x do drugiej. cztery razy x kwadrat to cztery x kwadrat. cztery razy minus jeden to minus cztery, no x do pierwszej, czyli po prostu x. No i zredukujmy jeszcze wyrazy podobne, czyli mamy tutaj oraz tutaj x do trzeciej. Następnie minus jeden plus cztery to będzie trzy x kwadrat, no i odjąć cztery x, to będzie wynik naszego mnożenia. No i teraz podstawmy, czyli najpierw minus jeden. Mamy tak, minus jeden do trzeciej plus trzy razy minus jeden do kwadratu odjąć cztery razy minus jeden. Czyli tutaj minus jeden do trzeciej to minus jeden, minus jeden do kwadratu to jeden, a trzy razy jeden to trzy, no i minus cztery razy minus jeden to będzie cztery, czyli minus jeden plus trzy to będzie dwa, dwa plus cztery da nam sześć. Teraz podstawiamy zero. zero do potęgi trzeciej to zero, dodać trzy razy zero, no bo zero do kwadratu to też będzie zero, minus cztery razy zero też da nam zero, czyli tak naprawdę tutaj otrzymamy zero. Gdy podstawimy jedynkę, to mamy po kolei jeden do trzeciej to jeden, dodać trzy razy jeden do kwadratu to jeden, odjąć cztery razy jeden, czyli mamy tak jeden Dodać trzy, odjąć cztery, czyli cztery odjąć cztery da nam zero. No i podobnie postąpimy w podpunkcie D, czyli najpierw mnożymy cały nawias przez x kwadrat. Zatem x kwadrat razy dwa x do czwartej to dwa x do potęgi szóstej, bo dwa plus cztery da nam sześć. X kwadrat razy minus x to będzie minus x do potęgi dwa plus jeden, czyli do potęgi trzeciej. No i jeszcze mnożymy cały nawias przez, uwaga, minus trzy. Czyli minus trzy razy dwa to minus sześć x do czwartej, minus trzy razy minus jeden to plus trzy, po prostu x. Redukujemy wyrazy podobne, jeżeli mo-, można. No nie, tu wyrazów podobnych nie będzie, ale można to sobie jeszcze ładnie uporządkować, czyli od potęgi najwyższej, czyli w ten sposób. No i możemy podstawiać. Czyli teraz obliczmy wartość dla x równego minus jeden. Czyli mamy tak, dwa razy minus jeden do potęgi szóstej to jeden, odjąć sześć razy minus jeden do czwartej to jeden, odjąć, ten minus przepisałam i teraz tu może zapiszmy minus jeden do potęgi trzeciej, żebyście widzieli, że tu mamy ten minus, który sobie przepisałam i teraz mamy x, którego podnosimy do sześcianu, czyli w miejsce x podstawiłam minus jeden, dodać trzy razy minus jeden. No to mamy tak, dwa razy jeden to dwa, minus sześć razy jeden to minus sześć. Tutaj najpierw potęgowanie, czyli minus jeden do potęgi trzeciej to będzie minus jeden, ale ponieważ tu mamy jeszcze minus, to otrzymamy plus jeden. trzy razy minus jeden to minus trzy. Czyli mamy tak, minus cztery, minus trzy odjąć trzy to minus sześć. No i podstawiamy zero, czyli zero do potęgi szóstej to będzie zero razy dwa nadal zero. Tutaj mamy zero do potęgi czwartej to zero razy minus sześć nadal zero. zero do potęgi trzeciej to zero, trzy razy zero to zero, czyli tak naprawdę gdy tutaj podstawimy w miejsce x zero, no to otrzymamy zero. Podstawmy jeszcze jedynkę, czyli mamy dwa razy jeden do szóstej, czyli jeden do szóstej to jeden razy dwa to dwa. Następnie jeden do czwartej to będzie jeden razy minus sześć to minus sześć. jeden do trzeciej to będzie jeden, mamy jeszcze minus, czyli minus jeden. No i trzy razy jeden to będzie trzy. Czyli tak, minus cztery odjąć jeden minus pięć plus trzy da nam minus dwa. Spójrzmy na podpunkt E, czyli tutaj najpierw wykonajmy mnożenie, czyli x razy x kwadrat to x do potęgi trzeciej, x razy minus trzy x To minus trzy x do kwadratu. Tu mamy x w pierwszej, tu również w pierwszej potędze, czyli jeden plus jeden da nam dwa. X razy jeden to po prostu x. I teraz mnożymy przez, uwaga, minus dwójkę, czyli minus dwa razy x kwadrat to minus dwa x kwadrat, minus dwa razy minus trzy to sześć x, no i minus dwa razy jeden to minus dwa. Redukujemy wyrazy podobne, czyli tak, tu mamy tylko x do trzeciej, x do drugiej mamy w tym i w tym miejscu, czyli minus trzy odjąć dwa to minus pięć x kwadrat. X mamy tu oraz tutaj, czyli jak mamy samego x, to wiemy, że stoi jedynka, czyli jeden plus sześć to będzie siedem x, no i jeszcze odjąć dwa. No i obliczamy wartość dla x równego minus jeden. Mamy zatem minus jeden do potęgi trzeciej, odjąć pięć razy minus jeden do kwadratu, dodać siedem razy minus jeden i odjąć dwa. Czyli minus jeden do potęgi trzeciej to minus jeden, tutaj najpierw potęgowanie, dopiero później mnożenie, czyli minus jeden do kwadratu to jeden, minus pięć razy jeden to minus pięć. siedem razy minus jeden to minus siedem i jeszcze odjąć dwa, czyli mamy minus sześć, minus trzynaście, minus piętnaście. Teraz podstawmy zero, czyli tak, zero do potęgi trzeciej to będzie zero, minus pięć razy zero, no bo zero do kwadratu to zero, to będzie też pięć, to będzie zero oczywiście. siedem razy zero to będzie zero, no czyli tutaj zapiszmy. I mamy jeszcze odjąć dwa, czyli tak naprawdę otrzymamy minus dwójkę. No i jeszcze podstawmy jedynkę, czyli jeden do potęgi trzeciej to jeden, jeden do kwadratu to będzie jeden, razy minus pięć to minus pięć, siedem razy jeden to siedem, no i odjąć dwa. Czyli mamy minus cztery plus siedem to trzy, trzy odjąć dwa da nam jeden. No i podpunkt ostatni, mnożymy, czyli tu mamy x do pierwszej, tu zaznaczmy także. trzy x do pierwszej, czyli trzy x razy dwa x do trzeciej, to będzie sześć x do potęgi czwartej. jeden plus trzy to cztery. trzy razy minus cztery to minus dwanaście, x razy x to x do kwadratu, no i trzy razy minus sześć to minus osiemnaście, oczywiście x. Następnie mnożymy wszystko przez jedną drugą, czyli jedna druga razy dwa to będzie jeden, czyli mamy po prostu x do trzeciej. jedna druga razy minus cztery to minus dwa x, no i jedna druga razy minus sześć to minus trzy. Redukujemy wyrazy podobne, czyli tylko tu mamy czwartą potęgę, trzecią mamy tylko tutaj, druga znajduje się tu, Tu mamy natomiast wyrazy podobne, czyli minus osiemnaście odjąć dwa to minus dwadzieścia, no i odjąć trzy. No i obliczamy wartość dla minus jednego, dla x równego minus jeden, czyli mamy tak, sześć razy minus jeden do czwartej to jeden, dodać minus jeden do potęgi trzeciej to minus jeden, odjąć dwanaście razy minus jeden do kwadratu to jeden, odjąć dwadzieścia razy minus jeden i jeszcze odjąć trzy. Czyli tak, tu mamy sześć, odjąć jeden, odjąć dwanaście, dodać dwadzieścia i odjąć trzy. Czyli mam tak, pięć odjąć dwanaście to minus siedem, minus siedem plus dwadzieścia to będzie trzynaście, no i trzynaście odjąć trzy da nam dziesięć. Lecimy dalej, czyli podstawmy zero, czyli tak, tu mamy zero, tu mamy zero, tu mamy zero, tu też otrzymamy zero. Jeszcze odjąć trzy, czyli pojawi się minus trójka. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie to sobie rozpisać, czyli mamy sześć razy zero do czwartej plus zero do trzeciej, odjąć dwanaście razy zero do kwadratu, odjąć dwadzieścia razy zero, odjąć trzy. No i wtedy jak po kolei sobie policzycie, to także oczywiście pojawi się ta minus trójka. No i jeszcze podstawiam jedynkę w miejsce x, czyli jeden do czwartej to jeden, jeden razy sześć to sześć, jeden do trzeciej to jeden, jeden do kwadratu to będzie jeden razy minus dwanaście to minus dwanaście, minus dwadzieścia razy jeden to minus dwadzieścia, no i odjąć trzy. Czyli mam tak siedem, odjąć dwanaście minus pięć, odjąć dwadzieścia minus dwadzieścia pięć i odjąć trzy minus dwadzieścia osiem.